Eee, powiem ci, Julka, że nie ma nic ciekawego w tym internecie. No żadnych dram, żadnych skamów. U Friza też cichutko. Eee.
Szkoda. A ciekawe, kiedy Wersow i Friz będą mieli dziecko.
No. A co jeśli Friz będzie chciał mnie wziąć za chrzestnego ojca?
A mnie na matkę chrzestną. Tylko co ja temu dziecku dam na prezent? No przecież ja jestem spłukana jak woda w kiblu.
Julka, no nic. To dziecko to jeszcze nam powinno dać jakieś pieniążki. W końcu no ojcem jest Friz, a Friz ma dużo siana.
W portfelu nigdy nul.
I nie był u bociana.
Nawet jakby był u bociana, to on by mu nic nie dał, bo bocian to jest wredna świnia.
No właśnie, no życie jest niesprawiedliwe. O pieniądze całego świata dajcie mi choć cząstkę siebie.
I jak? Czujesz się już bogaty? Masz jakieś pieniądze?
Puste, jak butelki po kompotach procentowych babki. Mm.
A, no to zostało nam tylko na ulicę iść i żebrać, no.
No trudno, sprawdzimy co tam na Insta. A? Wygraj tysiąc złotych. No to coś dla nas.
Jakie tysiąc złotych?
No dobra, to jest jakiś konkurs od Czesławixa, w którym trzeba nagrać filmik z figurką kreta.
Yy, kreta? Ale że jak kreta? No to co my mamy iść do ogródka i czekać, aż on będzie rył? Tak cz, cz, cz. I później jak się już tak wyłoni, to go trz, trzepnąć, wziąć i przerobić na figurkę? Yy, ale w sumie on nie miał życia. Spędził je tylko pod ziemią, ślepy. No to nie będzie go szkoda. No ale bawić się tak zwłokami? E, no ale babcia dziadkiem się bawi. No bo dziadek jest w urnie, w proszku. Jak orężatka. Dziadek jest orężatką? Ciekawe, czy strzela. A, no to widzisz. Wystarczy wziąć worek ziemi. Tak jak dziadek jest w proszku, tak kret będzie w proszku.
Nie no Julka, no nikogo nie będziemy. Ta figurka jest dostępna w ich sklepie. No i musimy ją zakupić.
No dobra, chociaż mój pomysł też był ekstra. Y, a po ile w ogóle jest ten kret?
No za siedemdziesiąt złotych. Ile masz?
Ach, no ja mam siedem, siedem pięćdziesiąt. <laughs> A ty?
No to ja mam dwa pięćdziesiąt, czyli ile razem mamy?
No, trzy, cztery,
No, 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 no Kacperek, no są wakacje, no dlaczego ty mi się każesz zajmować matematyką? Dobra, Julka, sprawdziłem w kalkulatorze, wyszło dziesięć złotych. No, czyli no, trochę nam brakuje jeszcze. Skąd my weźmiemy taką forsę, no?
Mm, od babci? <laughs>
A myślisz, że babcia nam da po ostatniej kradzieży emerytury?
Nie.
A ja chyba mam sposób na babcię, żeby nam dała hajsik i to bezzwrotnie.
Aha, w jaki sposób?
Chodź do babci, to się wszystkiego dowiesz. Me, me. Dobra.
No dobra, torebeczka jest i można iść na łowy kompotów procentowych. Haha.
Hejka! <laughs> Ty, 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 no cześć babciu. <laughs>
Czego tutaj?
E, no babciu, wiesz co, mamy do ciebie z Julką biznes.
Hehe, za biznesy z wami to ja podziękuję. Później babka jest biedna jak mysz kościelna.
Oj babciu, no wkład jest mały, a później będziesz miała kokosy.
Kokosa to ja sobie mogę iść i kupić do sklepu. W formie płynnej. Kompotu procentowego. Hm. Smak kokosowy, taki egzotyczny, jak babka w piątki, kiedy ma wychodne. <laughs>
Oj babciu, no nie daj się prosić. <laughs>
A dajcie mi święty spokój, niczego wam nie dam, bo nie mam. Ostatnio mnie oskubaliście co do złotówki. I co, babka musiała iść do wrednej świni sąsiada, płaszczyć się przed nim, żeby pożyczył troszeczkę pieniążków.
No cóż, przyjaciół poznaje się w biedzie. <laughs>
Jaki przyjaciel, żebyś ty wiedział, jak on mi te pieniądze dawał! Tak mu się łapa trzęsła. I na koniec jeszcze krzyknął, tylko za miesiąc o dziesiątej trzydzieści jeden widzę pieniądze na stole. Wredna świnia. Tfu!
Babciu, no ale chociaż posłuchaj. Czy nie chciałabyś zostać reżyserem?
Nie.
I być później puszczana we wszystkich kinach i być gwiazdą?
Nie. Co ty powiedziałeś? Puszczana w kinach i być gwiazdą? No przecież to moje marzenie! No ale o co dokładnie chodzi?
Połknęła haczyk. No chodzi o to, że będzie kręcony taki film y, wojenny, a ty się przecież dobrze znasz na wojnach.
No pewnie, że tak, no przecież ja codziennie mam wojnę z sąsiadem. <laughs>
No właśnie, dlatego ciebie chcemy jako reżysera filmu wojennego. Y, no, tylko trzeba zakupić figurkę kreta za siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych? Nie, no to nie kupuj. Babka pójdzie do ogródka, przyczai się i trzask! I będziesz miał za darmo.
Babciu, ale ja to samo powiedziałam Kacperkowi.
No właśnie, no, ty Kacperek to w ogóle nic nie myślisz.
No ale to musi być ta oryginalna figurka ze sklepu, no. To jak, babciu, wchodzisz w to? <laughs>
No wchodzę. <laughs>
No dobra, kret zamówiony. Teraz tylko czekamy, aż przyjdzie i nagrywamy. <laughs> A! Ta, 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 ta!
Kacperek, Julka, wszyscy już na miejsca. No. Bitwa pod Grunwaldem. Tch. Bitwa pod Biedronką. Część oficjalna. Akcja.
Jestem kret Cezary i chodzę przez życie z podniesionym ryjem. <laughs> A! O matko, ale żem spragniony jest. O, Biedronka, no to idę. Dra.
Nie tak prędko!
O nie, to gang słodziaków to najwięksi gangsterzy w mieście. Czego chcecie ode mnie?
Chcemy, żebyś pomógł nam obrabować bank!
Ja? Nie, nigdy. Jestem dobrym kretem.
Nie obchodzi nas to! Masz zrobić podkop!
Nie no, nie, nie zrobię tego. Przepuśćcie mnie.
Chyba musimy wezwać szefa dzięcioła. Tak to nie będzie! Ti, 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 ti. Jakieś problemy? Szefie, kret nie chce zrobić podkopu! Tak? No to teraz się z nim policzymy. Ty, kret, a w ryja chcesz?
Nie, nie chcę. Za to ty zaraz dzięcioł w dziób dostaniesz. Ych, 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 tu, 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 ych, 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 no, no, i, i, e, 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 i. No, i wszystkich załatwiłem. Teraz spokojnie mogę iść kupić sobie jogurt. Ta, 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 ta.
Cięcie. No. Rewelacja wyszła. Coś czuję, że to nie moja ostatnia produkcja.
No, wyszło super, to wysyłam. Ta, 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 ta.
Ale ekstra!
Będzie tysiaczek! <laughs>
Jaki tysiaczek? Ja coś czuję, że to miliony się szykują. <laughs>
No tak, tak.
A jak? Miliony. <laughs> O, powiadomienie. Zwycięzcą konkursu zostaje Roman Puszka z filmem pod tytułem Krecik. O nie! Przegraliśmy! <laughs> Co? O nie no! A miało być tak pięknie. <laughs>
Co? I, nie rozumiem. Jakie przegraliśmy?
Ech. No to Julka, no. Teraz to chyba już musimy powiedzieć prawdę.
No bo troszkę cię okłamaliśmy, babciu.
E, ale że jak?
Z tym reżyserem to... no nieprawda była. Potrzebowaliśmy figurki kreta, ale nie mieliśmy pieniędzy na nią.
No i tak postanowiliśmy cię wkręcić w tego reżysera, którego film będzie w kinie. No bo tylko tak byś nam dała na tego kreta.
No wiecie co? Mogliście mi od razu powiedzieć całą prawdę, a nie taką szopkę odwalać. siedemdziesiąt złotych to jeszcze nie majątek, no przecież bym wam dała.
Oj babciu, no. Przepraszamy.
Już dobrze. Wybaczone. W sumie fajnie było się tak razem pobawić.
No, tylko szkoda, że przegraliśmy. <laughs>
Właśnie, a tak się staraliśmy.
Oj, nie smućcie się, no. Ta komisja to jakieś frajerzyny pewnie wybrali jakiegoś Romka Świra. A my przynajmniej miło spędziliśmy czas. A wiecie, nam to się rzadko zdarza.
Może masz rację, babciu. <laughs> Ale o co chodzi, no? Babciu, no, ty jednak jesteś gwiazdą.
Jak to?
No bo wrzuciłem ten film też na twojego YouTube'a i robi furorę. Wszyscy piszą, że reżyser jest najlepszy i że chcą więcej produkcji od niego.
Naprawdę? O Jezu, to super! W takim razie zbierajcie się!
Gdzie?
No jak to gdzie? No na ulicę będziemy wszystkim po kolei rozdawać autografy.
O tak! <laughs>
No i widzicie, wszystko dobrze się skończyło. A sąsiad zazdrości to pewnie wszystkie włosy sobie wydarł. Łysol jeden.